O hej, moi drodzy, mam tutaj eksperyment. To jest żywica, która jest tutaj stopiona z kawałkiem hubki. No i po prostu patrzę, jak to się pali. Patrzę, jak to się pali, czy można z tego zrobić jakąś pochodnię, czy łuczywo, żeby wykorzystać w terenie ewentualnie. Żywicę też poprzednio topiłem i tworzy ona fajny klej, fajny materiał taki klejący, jak najbardziej. Ewidentnie można go użyć do zrobienia jakichś prymitywnych narzędzi, do wzmocnienia jakiegoś nożyka, czy może improwizowanego, improwizowanej strzały, czy jakiegoś oszczepu. Ewidentnie ten element ostry można by przy, no, przyłączyć, dokleić, przywiązać i wzmocnić dzięki użyciu żywicy. Ja bardzo lubię takie eksperymenty nawiązujące do dawnych czasów, tak jak na przykład nasi przodkowie właśnie wykorzystywali te naturalne leśne skarby do swojego codziennego życia. Mieli różne oszczepy, włócznie, strzały na przykład z grotów kościanych, krzemiennych też, bo w dawnych czasach, nawet we wczesnym średniowieczu, metal, żelazo były cenne. Do takich prostych celów trzeba było wykorzystywać to, co, to, co po prostu było pod ręką. Na przykład do budowy chat we wczesnym średniowieczu i znacznie później nie używano praktycznie w ogóle gwoździ, tylko łączono belki ze sobą na zakładkę albo ewentualnie takimi dębowymi po prostu kołkami, już przygotowanymi uprzednio. U mnie w mieście nawet jest taki kościół, który jest zbudowany z drewna, liczy około trzystu pięćdziesięciu lat i ta budowla w swojej pierwotnej strukturze też nie miała elementów metalowych, a miała ich symboliczną ilość. Ja sobie dokładnie tą budowlę oglądałem. Może się przejdziemy, ja Wam pokażę techniki zastosowane w budowie, ale tam dopiero gwoździe i różne kotwy to jest dopiero element wzmacniający, wzmacniający późniejszy. Dobra, tyle w temacie dzisiaj. Ja lubię jeszcze raz bardzo jakieś takie tematy archeologii, historii i też odtwarzania dawnej technologii. I no, ci ludzie wtedy byli bardzo pomysłowi, niezależni. Na przykład naczynia kuchenne, naczynia codziennego użytku wykonywali sami. Miseczki, różnego typu talerze. Wszystko było wykona- wykonane samodzielnie z drewna najczęściej, odpowiedniego gatunku. Ludzie nie nudzili się, tylko po prostu um, codziennie coś sobie dłubali. Nożyk jakiś sobie improwizowali, e, widelczyki sobie strugali jakieś, tak, łyżki, miski. A my teraz się często narzekamy, o, nie ma co robić, nudzę się. Nie, no nie ma się co nudzić, trzeba działać. Pozdróweczki, heja.